To dość niepokojąca historia, o której bardzo rzadko opowiadam, mimo tego, że prawie codziennie o niej myślę. To wydarzyło się parę lat temu, ale prawdopodobnie nigdy nie zapomnę o tym przerażającym incydencie, który wydarzył się w moim domu. Kiedyś bardzo bałem się jednej z łazienek ulokowanej w naszej piwnicy. Zawsze gdy do niej chodziłem, miałem wrażenie, że ktoś chowa się za zasłoną. Za każdym razem mówiłem widzę cię, w razie gdyby rzeczywiście ktoś tam był. Oczywiście nikogo tam nie było, to tylko moja bujna wyobraźnia. Gdy dorastałem, robiłem to coraz częściej i już nie tylko w łazience. Mówiłem widzę cię, gdy wchodziłem do pokoju. Widzę cię, gdy brałem prysznic. Widzę cię, gdy wracałem z pracy do domu. Robiłem to na wszelki wypadek, gdyby ktoś rzeczywiście tam był i żeby był świadomy, że o tym wiem. Pewnego weekendu, gdy miałem już 18 lat, moi rodzice pojechali na wesele do znajomych i zostawili mnie samego. Cieszyłem się, że mam cały dom dla siebie. To była miła odmiana od rygorystycznych zasad moich rodziców. Nie miałem przyjaciół, których mógłbym zaprosić, więc ten czas spędziłem samotnie. Pierwszej nocy było idealnie. Oglądałem moje ulubione horrory, zamówiłem jedzenie z mojej ulubionej chińskiej restauracji i cieszyłem się wolnością. Następnego ranka wstałem wcześnie rano do pracy. Dorabiałem jako dostawca w lokalnej pizzerii. Miałem tego dnia sporo zamówień i pamiętam, że z samych napiwków uzbierałem ponad 100 złotych, co w tamtym czasie było dla mnie olbrzymią kwotą. O 20 skończyłem zmianę i wróciłem do domu. Na ulicy przed moim domem dostrzegłem zaparkowany nieznajomy samochód. Początkowo pomyślałem, że to samochód sąsiada, ale po co miałby parkować obok podjazdu pod mój dom, skoro mają własny podjazd? Nie zastanawiałem się nad tym zbyt długo i olałem to. Zdjąłem prześmierdnięte pizzą ubrania robocze, wziąłem prysznic i ubrałem piżamę. Widzę cię, powiedziałem jak zwykle po wyjściu z łazienki. Coś z tyłu głowy podpowiadało mi, że coś jest nie tak, a lęk wzrastał wraz z myślą o zaparkowanym samochodzie przed moim domem. Kolejna samotna noc w pustym domu. Jedyne osoby, do których mógłbym w razie czego zadzwonić, czyli moi rodzice, są daleko poza miastem. Ta myśl budziła we mnie jeszcze większy niepokój. Mimo to starałem się nie popadać w panikę i normalnie funkcjonować. Zszedłem na dół i poszedłem do kuchni, żeby odgrzać sobie kolację. Gdy pracujesz w pizzerii, to danie potrafi naprawdę zbrzydnąć, więc w drodze do domu kupiłem w sklepie makaron z serem. Czekając 3 minuty, aż mikrofala zapika, mogłem się trochę uspokoić i pozbierać myśli. Zjadłem, a następnie poszedłem do salonu i włączyłem telewizję, aby zobaczyć, co leci. Przyznaję, że byłem w tamtym czasie nerdem i lubiłem oglądać kreskówki.
Widzę cię, powiedziałem, a po chwili moje serce prawie podskoczyło mi pod samo gardło. Moment, na który przygotowywałem się całe życie, w końcu nadszedł. Do dziś mnie to prześladuje i nigdy tego nie zapomnę. Kątem oka dostrzegłem sylwetkę kogoś chowającego się za zasłoną. Ten ktoś powoli przymierzał się do odsłonięcia zasłony, a ja nie mogłem z siebie wykrztusić nawet słowa. Ciarki przeszły mnie po całym moim ciele, a moje mięśnie były sparaliżowane. Przełknąłem ślinę i zacząłem szybko myśleć, jaki będzie mój następny ruch. Zasłona się poruszyła, a ja stałem w bezruchu. Odsuwała się, powoli ukazując wielkiego, ubranego na czarno mężczyznę. Wpatrywał się we mnie z głową lekko pochyloną w prawo, a na twarzy miał mordercze spojrzenie. Uśmiechał się szeroko, a jego usta były pokryte krwią. Jego skóra była blada, a oczy pełne nienawiści i żądzy krwi. Ja też cię widzę, powiedział niskim, chrapliwym głosem, po czym wyjął duży nóż, który następnie skierował w moją stronę. Zacząłem uciekać, a mężczyzna ruszył zaraz za mną. Wybiegłem na zewnątrz, aby mieć więcej opcji ucieczki. Nie było sensu zamykać za sobą drzwi, nie utrzymałbym ich. Na zewnątrz padał ulewny deszcz i było ciemno, a jedynym źródłem światła były uliczne latarnie. Przypomniałem sobie, że naprzeciwko mieszka sąsiad, który jest policjantem. Natychmiast tam pobiegłem i zacząłem z całej siły walić do drzwi, aż z moich kostek zaczęła lecieć krew. Gdy spojrzałem za siebie, mężczyzna stał tuż za mną. Nie wiem, czemu do mnie nie podbiegł. Miał mnie na wyciągnięcie ręki. Stał tam i tylko wpatrywał się we mnie, z tym samym przerażającym uśmiechem na twarzy. Nagle drzwi otworzyły się, a ja instynktownie wbiegłem do środka, zamykając je za sobą. Bez tłumaczenia niczego podbiegłem do okna i wyjrzałem na zewnątrz, jednak mężczyzny już tam nie było. Po dziś dzień ten psychopata prawdopodobnie gdzieś tam jest. Wciąż zastanawiam się, co by było, gdybym nie miał tego chorego nawyku, ciągłego mówienia widzę cię za każdym razem, jak wchodzę do jakiegoś pokoju.